Dzisiaj stała się bardzo ważna rzecz, bo dotknęliśmy bardzo tutaj silnego wsparcia i czy tutaj faktycznie możemy się od tego odbić, czy wchodzić w longi. O tym powiem Wam w dzisiejszym odcinku. Jednocześnie też chciałbym zrobić konkurs na 3 razy po 500 zł. A zasadami jest to, że trzeba dać komentarz, trzeba dać lajka oraz trzeba dać subskrypcję na tym YouTubie. Ja wylosuję jeden komentarz, który faktycznie się na to załapie. Także zapraszam Was tutaj do oglądania i do brania udziału w tym konkursie. Może akurat Wy wygracie. Wyniki będą pod koniec tego miesiąca. Od tak naprawdę ostatniego mojego filmu, który widzieliście parę dni temu, byliśmy sobie w szorcie od tak naprawdę poziomów prawie że 28 tysięcy dolarów do 26 tysięcy dolarów, gdzie tak jak tutaj też pisałem na tej mojej grupce na Telegramie, możecie sobie w nią wejść, bo jest naprawdę bardzo fajna, link jest w opisie. Pisałem, że tutaj z tych średnich takich kroczących na 4-godzinnych świecach przedarliśmy się w dół i faktycznie idziemy. Teraz taki krótkoterminowy, średnioterminowy trend jest jednak spadkowy i faktycznie spadamy. Jednak, i co jest tutaj bardzo ważne, na świecach jednodniowych widzimy, że akurat dotknęliśmy średniej 100-dniowej, która jeżeli chodzi o świece jednodniowe jest bardzo silna, bo jak sobie spojrzymy tutaj na przeszłość, to od niej odbijaliśmy się tylko tutaj 8 marca i potem jakby przez całą bessę ona była naszym takim głównym oporem tutaj w listopadzie zeszłego roku, we wrześniu i tak dalej, tutaj również w kwietniu zeszłego roku to była taka nasza główny faktycznie opór. Teraz stał się on wsparciem i właśnie go dotknęliśmy. I tak naprawdę słuchajcie, nie wiem tak, czy tym razem również od niego się odbijemy, ale najbardziej taką racjonalnym longiem, jeżeli chcemy wejść gdzieś faktycznie w longa, to jest akurat ten przedział, gdzie aktualnie się znajdujemy, bo jesteśmy blisko właśnie tej średniej kroczącej, dotknęliśmy i również jak tutaj sobie, o, a tu jest w ogóle bot z Hyblockiem na Discordzie, jak sobie wpiszecie u nas na Discordzie Liquidation Heatmap, wybieracie sobie przedział czasowy, to jest wszystko zautomatyzowane, to wam się wyświetla, nie musicie płacić, bo to normalnie narzędzie kosztuje $100 za miesiąc, tu macie to za darmo zautomatyzowane. To widzimy, że tutaj duże likwidacje były faktycznie na tym poziomie 26 100 około, to było 20 miliardów dolarów likwidacji i faktycznie zostały one zlikwidowane, czyli raz właśnie to, że idealnie tutaj myśmy zlikwidowali te pola tutaj longujących. Dwa to jest to, że właśnie dotknęliśmy tutaj tej średniej kroczącej, która wielokrotnie była naszym wsparciem, tudzież oporem. A po trzecie, to jest, że sobie spojrzymy na ten wskaźnik, co robią tutaj powiedzmy takie większe portfele, to widzimy, że tutaj od kilku dni coraz większą tutaj mamy presję na zakupy, czyli tutaj te zielone kropeczki oraz tutaj faktycznie widzimy zakupy już większych portfeli, jak też miało to miejsce tutaj, gdzie później sobie faktycznie od tego odbiliśmy w górę. Oczywiście te wskaźniki, słuchajcie, one nie są obarczone stuprocentową pewnością, jednak faktycznie, jeżeli powiedzmy tak pod względem prawdopodobieństwa dobrze sobie według mnie Teraz, jeżeli tam gracie shorty, longi, teraz ja przynajmniej tego sobie shorta stąd zamknąłem, tutaj otworzyłem longa, bo pod względem prawdopodobieństwa jest to dobry moment na świecach dziennych na wejście w longa. Na świecach dziennych, mówię na dziennych, bo na przykład, nie wiem, tam na jakichś niższych timeframe'ach możemy sobie grać shorty ciągle, tak, bo inne są tam te średnie. Nie, ja mówię o świecach dziennych, tutaj jest to dobry moment, żeby grać longa i biorąc pod uwagę te trzy rzeczy, to jest dobry czas. No i oczywiście tak, ja sobie teraz mogę zakładać, że okej, teraz odbijemy się od tego, patrząc tam na jakby przeszłość, że faktycznie to było nasze silne wsparcie, tudzież opór. Bardziej stoję za tym, że faktycznie odbijemy przez tutaj jeszcze ten wskaźnik, ale no oczywiście tak wcale być nie musi, tak? No i to jest tam sobie zakładam jakiś scenariusz, że tutaj tej średniej dotknęliśmy, że trend będzie ciągle wzrostowy, ale co się stanie, jeżeli przebijemy to i faktycznie pójdziemy w dół? Wtedy słuchajcie, no tak naprawdę co, zamknę sobie tego longa, troszeczkę ze stratą, zawsze skuteczny być nie mogę, to jest trading, zawsze to jest obarczone, wiecie, ryzykiem, nigdy nie masz stuprocentowego win rate'u i otworzę sobie shorta poniżej tej średniej, gdzieś tutaj i będę polował na dalsze spadki. Także słuchajcie, nic się wtedy też nie stanie i po prostu będę sobie latał z trendem. Ja już też się tak nauczyłem, trochę tak powiedzmy zdobyłem doświadczenia w tym tradingu, że tutaj nie chcę jakoś tak, wiecie, specjalnie przepowiadać przyszłości, że tutaj dojdziemy do równo 32 500, bo tutaj się wtedy zrównamy z tym, będzie tam jakieś, wiecie, formacja dzikiego niedźwiedzia i coś tam. Gram z trendem i tak naprawdę chyba to jest najmądrzejsze, co możemy zrobić. Wspomagam tutaj się tym jednym czy tam tymi dwoma wskaźnikami jakimiś i to faktycznie działa. I to jest super plan według mnie, że teraz gramy sobie w longa, a jeżeli się nie uda, no to się nie uda, to zamkniemy longa i zaczniemy grać w shorta, tylko żeby być nad tą średnią kroczącą, tudzież pod nią, tak? Jakby nic się nie dzieje, nie próbujemy przewidzieć przyszłości, bo nie da się przewidzieć przyszłości. To też mi się wydaje, że to jest takie właśnie już bardziej dojrzałe podejście do tradingu niż ma większość osób. Także weźcie sobie to pod uwagę, odpalcie sobie tą średnią kroczącą 100-dniową na świecach dziennych i sobie włóżcie tego longa, tak, na jakiejś tam małej dźwigni, tak samo na Ethereum na przykład i patrzcie, jest duża szansa, że zaraz się od tego odbijemy, a jeżeli nie, to sobie określcie, tak, że tutaj na przykład na tej średniej zamkniecie swojego longa ze stop lossem i od tego momentu otworzycie shorta, tak, no i znowu i na nowo gracie według tych średnich, to jest myślę coś fajnego. Tak jak też mówiłem, słuchajcie, teraz tutaj macie na tym naszym darmowym Discordzie, fajnie, tutaj macie zautomatyzowanego tego Hyblocka i to macie tutaj totalnie też za darmo, także zapraszam was tutaj do dołączenia, link jest również w opisie. A jeżeli chcecie mieć znowu dostęp do tej sekcji VIP, gdzie macie konkursy w airdropie, macie darmową tu właśnie sekcję VIP z profesjonalnymi sygnałami tradera, to zarejestrujcie się z mojego linku, bo to was upoważnia, żeby do tej sekcji VIP dołączyć. Macie też również dożywotni cashback 10% z twoich prowizji z powrotem na twoje konto. Tak stricte samolubnie po prostu bardziej ci się opłaca być u mnie, bo po prostu płacisz Bybitowi mniejsze stawki. Macie też te bonusy od Bybita oraz również macie u nas comiesięczne atrakcyjne nagrody na Discordzie i to jest też, co ma mało osób, bo $275 dostęp do naszej Areny tradingu oraz tam jakaś koszulka Bitcoin Rocket. Także tak to, słuchajcie, tutaj wygląda. Zachęcam Was do założenia tutaj konta dzięki mnie, bo po prostu Wam się to stricte samolubnie opłaca. No i co, słuchajcie, taki mały tutaj chciałem dzisiaj update tylko Wam nagrać. Tu już faktycznie trochę odbijamy, zobaczymy, co się stanie. No myślę, że to jest naprawdę tutaj rozsądne, żeby w tym momencie pod względem prawdopodobieństwa w tego tutaj trade'a sobie wejść. Także ja się z Wami żegnam, dziękuję Wam za uwagę i cześć.